Zamiast kompociku wnętrze kubka fioletowe. Elfy Mikołaja ujebane mefedronem. Dzisiaj jest Wigilia, a twój stary bije żonę. To będą super święta, Rudolf ciągnął koksu gieta. Na niebie pierwsza gwiazdka, odpalam pierwszego skręta. Na głośnikach Kuba nie leci żadna kolenda. Wszystkim Merry Christmas, niech spłonie każda komenda. Pamiętajcie, szanujcie swoich bliskich, zwłaszcza w święta.
Grubas załamany Mikołajowo mam na fiucie. Puka do drzwi, ja pukam mu żonę, chodzi, ja strzela mi uciekł. Mówię wam, wszystkie święta to scam, tak to dziś wygląda w skrócie.
Naskunione renifery, a święty Mikołaj pali krak. Pizdy piją se somery, twój stary znów chla denaturat. Pod choinką dwa.